No dobrze, chodźmy.
Zapomniał pan!
Złodziejka.
Nie, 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 ja tylko chciałam pomóc.
Chcesz, żebym w to uwierzył? Co to jest?
Przepraszam, nie jadłam nic od dwóch dni, to...
Tego też już nie zjesz.
Dlaczego pan to robi?
Bo nie powinnaś dotykać tego talerza, kumasz? Włóczęgo.
Droga pani, chciałbym przeprosić za mojego syna.
Tato, nie błaznuj.
To ty błaznujesz. Zjedz to. Mówię, zjedz to!
Czemu ośmieszasz mnie na oczach wszystkich?
Proszę, niech pan mu daruje. Na pewno tego nie chciał.
Ma pani naprawdę dobre serce. Ja na pani miejscu nie wstawiłbym się za tym rozpieszczonym smarkaczem.
Tato, przepraszam.
Przestań! Zamknij się wreszcie. Mam dosyć. Skończyła mi się cierpliwość do ciebie i twojej postawy. Jak pani na imię?
Miranda.
Jestem Albert. Mirando, posłuchaj. Wiem, że masz trudną sytuację i chciałbym ci pomóc.
Nie musi pan, naprawdę. Jest w porządku.
Nie, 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 nie. Znajdę ci jakąś pracę i miejsce do spania. A w ten weekend zapraszam cię do naszego domu. Przez dwa dni będzie się o ciebie troszczył ten błazen, którego wychowałem.
Nie, sama dam sobie radę.
Zaczekaj. Wybacz mi. Ehm, naprawdę mi wstyd. Pozwól sobie pomóc. Postanowiłem pokazać ojcu, że wstyd mi za to, co zrobiłem i umiem naprawiać błędy. W tamtej chwili ta dziewczyna była tylko bezdomną, która chciała zjeść mojego croissanta. Ale to miało się zmienić. Jestem William, a to moja historia.
Mirando, proszę. Dalej, chodźmy. Możesz się wykąpać. Kolację jemy o siódmej.
Co to za smród? O rany, kto to jest?
To jest nasz gość, któremu należy się szacunek.
<laughs> W tym miesiącu wspieraliśmy już biedotę.
Nie chodzi o datki. Ona z nami zostanie. Mirando, proszę. To jest Lidia, moja rozpieszczona córka.
Ja nie pozwolę, żeby ta żebraczka mieszkała w moim domu.
Lidio, to jest mój dom. I dom twojej zmarłej matki. I całe szczęście, że ona nie widzi, co się z wami stało. Mirando, wejdź. Williamie, gdy Miranda będzie brać kąpiel, ty proszę przygotuj jej pokój.
Dobrze.
Co?
A ty, Lidio, znajdź Mirandzie coś ładnego do ubrania.
Co?
Daj jej jakąś sukienkę.
Nie zgodzę się na coś takiego. Ta żebraczka musi odejść.
Nie zdawałem sobie sprawy, do czego Lidia jest zdolna i jak bardzo może mnie to dotknąć. To...
O...
moja koszula.
Tak, wybacz. To jedyne, co znalazłam i... I ja naprawdę chciałam znaleźć coś, ale wiesz, to...
Nie szkodzi, ja tylko niepotrzebnie. Eee... Przyszedłem ci tylko powiedzieć, że kolacja zacznie się później, o jakieś dwadzieścia minut.
Dobrze.
To ja już... O. Widziałem w swoim życiu setki pięknych dziewczyn, ale jej widok skradł moje serce.
Nie zamierzam udawać, że się cieszę, ale skoro masz siedzieć z nami przy jednym stole... Na co jeszcze czekasz? Otwórz je.
Rety, to Versace, dziękuję.
Ale skąd to wiesz?
A ja widziałam ją kiedyś na wystawie.
<laughs> Tak, nieważne. I nie zapomnij o butach.
Będzie mi w nich wygodnie?
Jasne, że nie. Ale szybko się przyzwyczaisz.
Serio?
Zaufaj mi. A tak, i jeszcze jedno. Weź to na kolację. Dobrze? Będziemy dziś jeść ślimaki. A ślimaki je się właśnie tym. Okej? Zrozumiałaś? Tak? Świetnie? <laughs> To pośmiewisko nie zrobi ani kroku w tych szpilkach. <laughs> Witaj, tatku.
Witaj. A gdzie jest nasz gość?
Jej wygląd i wdzięk nie pasowały do bezdomnej dziewczyny. Była niczym księżniczka, o jakiej nie śmiałem marzyć.
Mirando, świetnie wyglądasz.
Zjawiskowo.
Dziękuję.
Cieszymy się, że zjesz z nami kolację. To dla mnie bardzo wyjątkowy wieczór. Proszę, wejdźcie.
Oczywiście.
Ten utwór również jest dla mnie bardzo ważny. Lidio, zatańczysz ze mną?
Z przyjemnością. <laughs>
E, czy ty... Czy my... Uczynisz mi ten zaszczyt?
Tak, Williamie, chętnie z tobą zatańczę.
Jej szyja, rysy twarzy, oczy, usta. Patrząc na tę dziewczynę, nie chciałem nawet mrugać. Niczym sługa, byłem przykuty do każdego jej ruchu. W tamtej chwili chciałem ją pocałować, lecz brakło mi odwagi. Nie chciałem, by ten taniec się skończył. Marzyłem, by znowu ją dotknąć, lecz także nie miałem odwagi.
O, <laughs> jedzonko! Ślimaki na cześć naszego gościa. <laughs>
Bardzo dziękuję.
Tak.
Wybacz, kochanie, ale co ty wyprawiasz?
Je ślimaki nożyczkami? <laughs> Orety. Jesteście pewni, że nadal chcecie jeść w jej towarzystwie? <laughs>
Ja nie mam w zwyczaju jeść ślimaków nożyczkami. Pańska córka nalegała. Nie chciałam lekceważyć zasad panujących w tym domu.
Wiesz co? Po prostu brak mi słów.
Lidio, to było słabe.
Zadowolona? Tego właśnie chciałaś? Zniszczyć naszą rodzinę? Masz pojęcie, jaki dzisiaj jest dzień? To dzień urodzin naszej zmarłej matki, a ty go zepsułaś!
Mirando, zaczekaj.
Zostaw mnie.
Przecież nie masz nawet dokąd pójść.
To nie pierwszy raz, dam sobie radę.
Ale ja bardzo chcę spędzić ten wieczór z tobą.
Lepiej będzie, jak spędzisz go w domu ze swoim ojcem. Póki jeszcze żyje.
O czym ty teraz mówisz?
Byłam taka jak ty. Naprawdę, wiodłam takie życie. Nie byłam bezdomna. Gdy zmarli moi rodzice, trafiłam do przytułku i straciłam wszystko, co miałam, prócz dobrych manier i wiedzy o tym, że ślimaków nie jada się nożyczkami.
Zaczekaj. E, chciałbym cię lepiej poznać. Pozwól chociaż zaprosić się na croissanta.
Is it something about the way that you're always smiling?
Jedliśmy croissanty, rozmawialiśmy i nie mogliśmy przestać na siebie patrzeć.
Looking at me.
Jak mogłem nie zauważyć wcześniej, jaka była piękna, w środku i na zewnątrz? Nagle zacząłem bać się tego, że mogę ją stracić. Mirando!
Nie. Williamie, nie możemy.
Nie podobam ci się?
Nie, nie. Podobasz, ale należymy do różnych światów.
Nie, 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 nie. Oceniłem książkę po okładce. Ja... Ja mam szczęście, że mój ojciec żyje i może mnie utrzymywać. Sam nie zarobiłem nawet na tamtego croissanta. Ty jako jedyna zainteresowałaś się mną, a nie pieniędzmi ojca. Ty, ty jako jedyna byłaś gotowa z tego zrezygnować.
Proszę wybaczyć.
Nie, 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 nie. Nie przejmuj się tym. Szukałem cię, bo nie wróciłaś na noc. Zaczekaj. Lidio! Gdzie na litość boską jest moja kawa i croissant? Lidio!
Pokazała mi, że w miłości nie liczy się to, czy jesteś arystokratą, czy osobą bezdomną. Miłość jest dla każdego, kto otworzy na nią swe serce.